Przypominam, spotkanie zakończyło się wynikiem 71-68. Jako pierwszego podsumowanie tego spotkania proszę trenera gości Pawła Turkiewicza.
<clears throat> Co tu komentować? No, przegraliśmy mecz, w którym zaprezentowaliśmy się, myślę, że w miarę dobrze. Dziwne statystyki. Pierwszy raz się z takim się spotkałem. Wygraliśmy 3 kwarty. Zebraliśmy o 16 piłek więcej w ataku, ale nie trafialiśmy spod kosza. Nie zapełniliśmy zbyt dużo znaczących strat i przegraliśmy mecz. Szkoda, chłopaki się pobili, pokazali, że mają charakter i na pewno nie będziemy łatwym przeciwnikiem dla nikogo. Nie chcę powtarzać cały czas tej samej historii, że płacimy frycowe. Mam nadzieję, że zawodnicy też tego nie będą powtarzać, bo to jest takie dziwne rozumowanie. Po prostu zawodnicy ciężko trenują, pracują po to, żeby wygrywać mecze. I szkoda takich meczów, bo na pewno dzisiaj trzeba pogratulować drużynie gospodarzy, ale na pewno byli w naszym zasięgu.
Dziękujemy i prosimy o komentarz Bartosza Diduszkę.
Przede wszystkim gratulacje dla drużyny ze Słupska za zwycięstwo. Tak jak powiedział trener, wygraliśmy 3 kwarty i biliśmy się z drużyną ze Słupska. No, gdzieś tam brakło tych 4 punktów, tak żeby wygrać ten mecz. Wydaje mi się, że tam jakieś poszczególne błędy w obronie gdzieś tam się skumulowały przez cały mecz. No nic, no to teraz wracamy do Lublina, ciężko trenujemy i patrzymy dalej, żeby wygrać kolejny mecz. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do pytań.
Trenerze, ta wasza ostatnia akcja, Alan Czujkowski spóźnił się troszeczkę z tym opanowaniem piłki. Jak to miało wyglądać?
Nie, piłkę miał dostać Brian Allen. <clears throat> Ale i tak, no, <laughs> rzucał na dogrywkę. Także <laughs> nieźle to wyszło.
Dokładnie. Panie trenerze, tak widać było, że taka taktyka chyba, wyglądało to z boku, żeby wpychać tych wysokich graczy jak najdalej od kosza czarnych. A tak w kontekście kolejnych meczów, czy nie przydałby się w drużynie jednak jeszcze jakiś zawodnik o wzroście powyżej 206 cm, mimo że dzisiaj naprawdę dobrze walczyliście na tych zbiórkach, to...
A da mi pan pieniądze, czy nie?
Słucham?
Da mi pan pieniądze? No to jest taka rozmowa. Mam to, co mam i cieszę się z tego, co mam. Zawodnicy oddają serce. Jest to pierwszy sezon po 10 latach, także tu nie ma czegoś takiego. Mamy zawodników takie, jakie mamy, wybrałem ich w naszych możliwościach budżetowych. Chcemy być wypłacalnym zespołem i to są takie dywagowanie. Ja też bym chciał mieć paru graczy z NBA, ale ich niestety nie mam.
Czy mamy jeszcze pytania? Jeżeli nie, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Witam w drugiej części konferencji. Trener Dejan Mijatović debiutuje w roli wypowiadającego się. W takim razie zapraszam, oddaję głos.
Debiutuję przed państwem <laughs> Słupska, tak. Ja pierwszy, ja albo Karol, nie?
Trener ma pierwszy głos.
Aha. Dzień dobry panowie.
Dziękuję, dziękuję, co ste przyszli.
I panie, bo tu jeszcze są panie.
I pani, przepraszam, <laughs> nie mówim tak dobrze po polsku, ale będzie mi da pojecham kod pani Agaty na czasy.
Właśnie panie i panowie. Będę pomagać.
Pierwsze gratulacje moim chłopakami za pierwsze wygranie. Po meczu z Turowim ja sam rozmawiał sa chłopakima i mówił sam da je ovo za nas bardzo ważny mecz, da zaczniemo mistrzostwo tutaj u Słupsku sa wygraniem. I mi wszystko u przeprawi smo zrobili, wieli smo da jest Lublin bardzo atypičny tim, tu jest bardzo dobrze rzuca za trzy, ima zawodnike i na czwartki, i na piątki, koji bardzo dobrze idą na pop-out i bardzo dobrze indywidualny 1 na 1 i mi smo dzisiaj musieli imać indywidualną odbraniu 1 na 1 bardzo, bardzo dobrze i to jest jeden segment, do czego smo mi wygrali dzisiaj. Imali smo problem drugi mecz po Turowu sa zbirki, 18 zbirki u ofensu je imala ekipa Lublina i sa żuti wolni jeszcze raz smo nie trafili 59%, tu musimo ići na górę, ali idziemy krok po krok, vi wiete da celu przeprawu mi nemamo duži roster, čekamo da se wróci Kacpar Borowski i Michał Nowakowski, da imamo celi zespol i da zaczniemo sa celim zespolom i da imamo kontynuację, mistrzostwo jest długo, imamo 30 mecz za ten sezon, tako da potrzebujemo da będziemy imali duži roster i wszystkie zawodniki przyprawieni za mistrzostwo.
Dziękujemy i prosimy o podsumowanie meczu Karola Gruszeckiego.
Na pewno cieszymy się z tego zwycięstwa. Już w Turowie było widać, że dobrze przepracowaliśmy ten pierwszy okres przedsezonowy. Tam niewiele zabrakło do zwycięstwa, dlatego dzisiaj ważne było to, że udało się wygrać. Widać gołym okiem, że brakuje jeszcze u nas dwóch wysokich zawodników, bo przegraliśmy zbiórki już drugi mecz z rzędu i to dosyć wyraźnie. Osobiste to też jest coś, nad czym musimy popracować, no ale myślę, że jak właśnie wróci dwóch wysokich zawodników, to ta gra będzie też troszkę lepiej wyglądała, będziemy mogli trochę grać więcej do środka i na zewnątrz, to rozszerzy naszą grę, będziemy mieli więcej miejsca na penetrację, na rozrzucenia, także myślę, że jeszcze 2 tygodnie i będziemy w pełnym składzie, ta gra będzie wyglądała jeszcze lepiej.
Dziękujemy i prosimy o pytania.
Trenerze, co z Janem Trajkowskim, bo przy tak wąskim składzie każdy zawodnik musi się mocno angażować w grę. Trajkowski jest jakby tak troszeczkę poza tym. Nonszalancja jest widoczna u niego.
Wiem pan, to tak izgleda, bili dzisiaj Dekoncentrowani. Wiecie, to co je Karol mówił, my mamy ten problem, musimy imać sytuację da se wróci ta dwa zawodnika, Michał Nowakowski i Kacper Borowski, da ga wrócimo na pozycję, którą trzeba. Wiecie, my z nimi mamy, on jest zawodnik, który może igrać i na czwartki, na piątki, z nimi mamy spacing, da może da otwarty na pop-out i na roll i na wszystko. Dzisiaj je imał problem największy sa zbirki defanzywnej i box out. Tu je bil dekoncentrowany, to je bil ciężki, tako da będziemy rozmawiali o tym, ale wiecie, to jest tak, jeden mecz je bil dobry, drugi nie jest i to jest tak sa zawodnikami. Będziemy się przyprawili, da to będzie u kontynuacji lepiej.
Czy wiadomo już, kiedy Kacper wróci i Michał?
Pa następny tydzień pani czeka mi Kacper, ja myślę, da następny tydzień będzie pracował 5 na 5, a Michał będzie następny tydzień 5 na 0 sa celym zespolom pierwszy raz da robi, tak da czekamo gi tam za 2 tygodnie, ja mislim, Kacper będzie przyprawljen za następny mecz u Dąbrowi, będzie u zespolu.
Czy mamy jeszcze pytania? Jeżeli nie, to za nami pierwsza konferencja trenera w Słupsku. Gratulujemy odwagi w posługiwaniu się językiem polskim.